Jakub siedział nazajutrz znów nad Barmajmonem, do którego często zaglądał, gdy mu służący, nowy już, bo pierwszy choć ze łzami, odprawił się z powodu matki, oznajmił gościa. Przyniesiono bilet. Wyciśnięte krzywo nazwisko na glansowanej karteczce, widocznie w najtańszym jakimś zakładzie, zrazu nic nie powiedziało. Nie mógł go sobie Jakub przypomnieć. Dawid Zejbach? Cóż to za Dawid? Nie znam tu żadnego Dawida. Bądź co bądź, domyślając się współwyznawcy, Jakub wpuścić kazał. Zmarszczyła mu się brew, gdy w nadchodzącym postrzegł Dawida, syna, poznanego w owym miasteczku przy szabasowym stole ojca. Ten półcywilizowany współziomek ukazał się w ubiorze przesadnie eleganckim, widocznie gdzieś tanio dobranym, z laseczką w ręku i uśmiechem na ustach. Od czasu zbliżenia się do Lii i wiadomości o niegodnym z nią obejściu tego człowieka, krew się w Jakubie na samo jego wspomnienie burzyła. Nie miał wszakże prawa dać mu poznać, że wiedział o tej haniebnej historii i nie miał powodu jawnego obejścia się z nim niegrzecznie. Zmieszany zimno, bardzo zimno, powitał go z dala, nie podając mu ręki i wskazując tylko krzesło. Dawid poznał łatwo, że nie był miłym gościem, ale tem poufalej rozsiadł się w krześle, laskę włożył w usta, poprawił w oku szkiełko i począł powoli. Zdziwicie się zapewne, spotykając mnie tutaj. Zostało wam wrażenie nieprzyjemne z ostatnich odwiedzin u nas, dlatego żeśmy, nie rozmyśliwszy się naówczas, odmówili pomocy temu biednemu emigrantowi, ale wcale o to urazy nie mam. Każdy postępuje wedle swoich przekonań. No tak, jest recht, rzekł Dawid. Ale ja potem się długo rozmyślałem, patrzałem, starałem się ten interes poznać głębiej. Ja wam powiem szczerze, że wy mieliście rację, a my nie mieliśmy racji. Wyrzekł to coraz głos podnosząc triumfująco i spojrzał na Jakuba, pewien skutku. Ale Jakub słuchał zimny, ani go to zdziwiło, ani poruszyło. No tak, dodał gość, tak, wy mieliście rację, my powinniśmy iść z krajem, my musimy być Polakami. My już tak uradziliśmy z ojcem, on sobie zostanie po staremu z Moskalami, ma swoje stosunki, jest dobrze z jenerałami, z urzędnikami, a ja pójdę na polską stronę. Jakub milczał. Jak się wam podoba, rzekł po chwili. No to ci wy przecie z nimi trzymacie, spytał Dawid. Ja jestem Polak, ale nie trzymam z nimi, odezwał się Jakub. No to i ja tak samo. Ja wam powiem po szczerości, ja już się z nimi zwąchałem, bywam u nich na zjazdach, na jarmarkach, poznałem samych tych starszych, co to wszystko prowadzą. Ja im będę pomagać.
Widząc, że Jakub jeszcze milczy, Dawid począł coraz goręcej. To jest interes i dobry interes. Ja już mój majątek wyniosłem cały za granicę. Złapać mnie Moskale nie złapią. Na ostatek, gdyby i tak, na to ojciec, żeby mnie ratował. Ale nie, nie, tego nie będzie, chowaj Boże. A tu jest gruby interes. Oni będą mieć pieniądze. Muszą sprowadzić z zagranicy broń. Można na tem dużo zarobić. Jakub oburzony porwał się z krzesła. To są rzeczy, do których się nie mieszam, rzekł żywo. Wybaczcie. Dlaczego? Wszak mówiliście, że jesteście Polakiem, a ganiliście, że my nimi nie chcieliśmy być. Słuchaj, mój panie Dawidzie, ale ja nie byłem Polakiem dla zarobku, ani dla rachuby, ani ze strachu, ale z przekonania. Ha, ha, zawołał śmiejąc się Dawid. Ja jestem teraz także taki wielki patriota, z całej duszy. Ja śpiewam Boże, coś Polskę. Ho, wa. Otóż myślałem, że wy mnie w tym interesie pomóc zechcecie. Powiem całą prawdę. Oni mnie jeszcze niezupełnie wierzą, bo ja do nich świeżo przystałem. Myślałem sobie, jak was wezmę do spółki, będzie dobrze. Ja od was nie chcę ani grosza kapitału, tylko imienia waszego, a zysk. Ja wolę wam dać trzecią część zysku, jak jakiemuś karfunklowi albo... Zamilkł, postrzegłszy dopiero, że Jakub wrzał cały i porwał za dzwonek. Służący wpadł przestraszony. Widzisz tego pana? Zawołał. A widzę, rzekł służący zdumiony. Jeśli tu przyjdzie raz drugi, to go za drzwi wyrzucisz. Dawid rozpłomieniony, zaperzony, ale przelękły nieco zerwał się z krzesełka. Nic by go może ta scena nie obeszła, gdyby świadkiem jej nie był służący, który stał uśmiechając się z otwartymi usty, nie wiedząc jeszcze, czy mu wypada zaraz spełnić rozkaz pański, czy się wstrzymać do drugiego razu. Słysz, wać pan, słysz! Odwracając się od progu do Jakuba, krzyknął, zakrztusiwszy się ze złości Dawid. Ja mam wasze życie w ręku, ja się pomszczę, ja tego nie daruję. I wściekły wyleciał z pokoju. Zimnym potem oblany Jakub upadł na krzesełko, czując się chorym, i byłby tak pozostał nie wiem jak długo, bezwładnym i znękanym, gdyby w tejże chwili nie nadbiegła służąca ze Stojurskiej ulicy od Lii z naglącą potrzebą, aby natychmiast do niej przychodził. Domyślając się, że i tam z Dawidem spotkać się może, Jakub co prędzej porwał za kapelusz, zbiegł, chwycił pierwszą dorożkę, jaką spotkał i nie zważając już na nic, choć dzień był biały, popędził wprost do mieszkania nieszczęśliwej kobiety. Już dojeżdżał do bramy, gdy wypadkiem oko jego padło na postać, która go mimowolnie uderzyła. Była to kobieta zakwefiona, stojąca naprzeciw pod wrotami, jakby na czatach, która postrzegłszy Jakuba, gwałtownie się rzuciła, sparła o mur, chwytając go, jakby obawiała się upaść, i wnet opamiętawszy, znikła, uciekając żywo. Ale nie było czasu zastanawiać się nad tym zjawiskiem, które mogło być wypadkowe. Jakuba zastanowiły ruchy, wzrost, coś mu przypominało Tildę, ale myśl ta przeleciała tylko przez głowę i znikła razem z zagadkową postacią.
Liję w jej mieszkaniu zastał Jakub zapłakaną i strwożoną. Wybiegła naprzeciw niemu, łamiąc ręce. A, panie, on tu jest! On tu już był u mnie! On tu się wdarł, śmiał spojrzeć na dziecię moje. On tu znów przyjść może, groził. Ratujcie mnie, ja go znać, ja go widzieć nie chcę, wolała Lija. Bądźcie spokojni, rzekł Jakub. Ja tu jestem i nie ustąpię. Ale wiecież, z czym przybył? Może dał rozwód żonie, może się chce żenić. Ale ja nie chcę go, odparła Lija. Nie ma rozwodu, nie może dać get swojej żonie, bo nawet nie wie, gdzie się ona znajduje. A ja uczyniłam Isar, iż żoną tego, przez którego łzy rodziców moich się lały, nie będę nigdy, choćbym wiecznie nędzną sierotą być miała. Dumą i ogniem gniewu zarumieniły się jej policzki, była cudownie piękną. Dziecko moje niech liczą do Asufim, do Piggum, do Szetukim, zawołała, a niech nie będzie dzieckiem tego nędznika. Jakub starał się próżno ją uspokoić. Źle mówicie, rzekł. I wasz Isar nie jest dobry. Dla dziecka potrzeba ojca, dla waszych starych rodziców pociechy, dla was uniewinnienia. Kobieta zamilkła. W tej chwili wrzawa w przedpokoju przerwała jej rozmowę. Jakub rozpoznał głos Dawida. Lija, uchwyciwszy dziecię z kolebki, schroniła się do drugiej izby. Jakub pozostał sam. Drzwi rozwarły się gwałtownie, wyparte. Wpadł Dawid z gniewem na twarzy, ale zobaczywszy przed sobą niespodzianie Jakuba, osłupiał. Wkrótce po zdumieniu wróciła złość jeszcze większa i z pięściami zaciśnionymi przyskoczył mu prawie do piersi. Poważna, chłodna postawa Jakuba i gruby kij, który podniósł powoli, wstrzymały go. Ręce opadły, zaczął niezrozumiale bełkotać. Czego tu pan chcesz? Po co przychodzisz? Zawołał Jakub. Jak to? Co pan tu robisz? Ja tu jestem w imieniu ojca, z prawem opiekuna. Ja przychodzę do mojego dziecka. Ani matka, ani dziecko nie należą do was. Dałżeś im imię swoje? Przyniosłżeś im coś oprócz hańby, nędzy i przekleństwa? To tak nie może być, przerwał Dawid, mieszając się. Ja chciałem dać list rozwodowy mojej żonie, ja byłbym się ożenił. Co to jest? Ja ją znajdę, ja ją rozwiodę, ja się ożenię. Dlaczego macie mnie tu bronić przystępu? Ja muszę się z nią rozmówić. Jeżeli ona się na to zgodzi i w mojej obecności, odpowiedział Jakub stanowczo. Inaczej nie. Dlaczego ona nie ma się na to zgodzić? Odparł żywo Dawid. Ja mogę dla niej wszystko zrobić albo nic. Ona jest w moim ręku. Domawiał tych wyrazów, gdy drugie drzwi otwarły się z trzaskiem. Weszła Lija, ale ze skromnej, przestraszonej, płaczącej, przeobrażona bólem, oburzeniem, prawie straszna. Wielkie uczucie nadało jej powagę, blask, siłę niezwyciężoną. Dawid, spojrzawszy, zadrżał pomieszany. Jakub począł się lękać zbyt gwałtownego wybuchu, bo w początku słowa wymówić nie mogła, tak piersi jej ścisnęło wezbrane cierpienie.
Między mną a wami, Dawidzie, odezwała się nareszcie powoli, nie ma już nic wspólnego. Oświadczam wam przy tym świadku, że żoną waszą być nie chcę i ojcem tego nieszczęśliwego dziecka nazywać się wam nie pozwalam. A wszystkie łzy moje, jęki, nędze i noce bezsenne, i przekleństwo rodziców, i płacz ojca i matki, i wstyd rodziny, i gniew Boży zrzucam na was i barki wasze. Niech was ścigają szatany, niech cię porwie dumach, niech cię dręczą. Oczy jej stanęły słupem, usta się zapieniły, wyciągnęła rękę, która skostniała, zachwiała się i padła nagle krwią uderzona, bezprzytomna, ze śmiechem konwulsyjnym i krzykiem. Dawid chciał zrazu zimno i szydersko przenieść ten krzyk boleści, ale pobladł. Nogi się pod nim zatrzęsły, chwycił się za głowę i uciekł. Ratowano omdlałą. Służąca pobiegła po lekarza. Szczęściem znajomy Jakuba doktor mieszkał niedaleko i znaleziono go w domu, bo to była jego obiadowa godzina. Okazało się jednak, że to nie było proste omdlenie, ale nerwowy atak apoplektyczny, który zdawał się bardzo groźnym. Użyto wszelkich możliwych środków, ale nie rychło, nad wieczór, płacz dziecięcia dopiero przytomność w niej obudził. Wstała, wyciągając ręce ku niemu, nie pomnąc, co się z nią stało, ale natychmiast siły opuściły ją znowu. Lekarz był strwożony. Jakub późno w noc mógł dopiero powrócić do domu.